Dzień dobry. Mamy trzecią niedzielę już po Wielkanocy i dalej czytamy o uczniach, którzy są załamani, którzy są wystraszeni, zamknięci. I myślę, że to jest bardzo dobra nowina, że czytamy o takich właśnie apostołach, bo chciałoby się z jednej strony, żeby wiara i chrześcijaństwo i w ogóle życie było taką bajką, w której wszystko się układa, ale chrześcijaństwo nas sprowadza bardzo mocno na ziemię, właśnie pokazując tych poturbowanych apostołów, wystraszonych, zamkniętych, do których przychodzi Jezus. Zobaczcie, że przyszła dziewczyna, zobaczcie. Normalnie jest tutaj z nami. Tylko, o, zobaczcie, zobaczcie, o, widzicie ją? Taka jest. W ogóle nie chciała wyjść na dwór, ale teraz wyszła. Zobaczcie, że w chrześcijaństwie trochę jest tak. Dzień dobry, dziewczynko.
Cześć.
Że no my sobie tak myślimy, że człowiek jest taki paskudny, grzeszny, Pan Bóg już wymyślał te różne sposoby na to, żeby tego człowieka zbawić, więc wymyślił, że wyrówna rachunki z nami przez śmierć swojego syna. Straszny Bóg, który tak już kombinował, żeby wyrównać rachunki, poczuć się sprawiedliwie, że musiał doprowadzić do morderstwa swojego syna. Okropna wizja. Warto, żebyśmy popatrzyli na śmierć Jezusa trochę inaczej. Zobaczcie, Ewangelia zaczyna się, Ewangelia Jana, od tych słów, które w tym tygodniu nam towarzyszyły, że Bóg tak ukochał świat, że dał swojego Syna. A więc u podstaw tego, że Jezus przychodzi na ziemię, nie jest jakieś chore poczucie sprawiedliwości, chore pragnienie wyrównania rachunków z człowiekiem, Boga, ale jest miłość. Bóg, patrząc na człowieka, takiego uwikłanego w zło, uwikłanego w te różne nasze głupie wybory, głupie decyzje, głupie działania, destrukcyjne, autodestrukcyjne, po prostu to wszystko, co nazywamy złem, Bóg, jeszcze raz to powtórzę, to co mówiłem w niedzielę Bożego Miłosierdzia, nie wkurza się na człowieka, nie chce wyrównywać z nim żadnych rachunków, tylko chce mu pokazać, jak bardzo go kocha. I kiedy posyła swojego Syna Jezusa, to nie robi nic innego jak to, że zniża się do nas i pokazuje nam, że bardzo, bardzo, bardzo nas kocha. I warto popatrzeć, że w śmierci Jezusa kompletnie nie chodzi o to, żeby boska sprawiedliwość doznała zadowolenia, tylko chodzi o to, żeby ludzka słabość, podłość, grzeszność została przemieniona, żeby człowiek został przemieniony do tego, żeby człowiek sobie przypomniał, że może kochać. I kiedy patrzymy na śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa, to o to chodzi, żebyśmy sobie przypominali, że jesteśmy zdolni do miłości. A co to znaczy być zdolnym do miłości? To znaczy być człowiekiem, który żyje pełnią. Wiem, to taki banał straszny, ale chodzi mi o to, że na miarę swoich możliwości, na miarę kontekstu, w którym jestem, na miarę moich zdolności, możliwości, również finansowych, na miarę wszystkiego, co jest po prostu moją codziennością, próbuję żyć pełnią, to znaczy próbuję wykrzesać z tego życia jak najwięcej. Po to jesteśmy chrześcijanami, żebyśmy chcieli dojść do nieba, to znaczy chcieli iść tam naprawdę z całą świadomością, z całą naszą siłą, ze wszystkim, czym jesteśmy. Będziesz miłował Boga z całego serca, umysłu, siły i tak dalej. Właśnie tu o to tu chodzi. Jest jakąś straszną podłością, że wielu chrześcijan wmawia sobie i innym, że Pan Bóg jest zainteresowany tylko naszą duszyczką, żebyśmy zbawili naszą duszę, a cała reszta jest nieistotna. To jest nieprawda. Bóg kocha człowieka, a człowiek to jest dusza, ciało i duch. Jesteśmy jednością. Nie można człowieka sobie podzielić na strefy i powiedzieć, to jest ważniejsze, a to nie jest ważne. To tak nie działa. To jest takie myślenie jak w przysłowiowym średniowieczu, kiedy palono przysłowiowe czarownice. Co robiono? No palono czarownicę, żeby co? No zniszczyć jej ciało, ale żeby uratować jej duszę. Straszne myślenie. Nie po to stał się Bóg człowiekiem, żebyśmy nasze człowieczeństwo przekreślali albo mówili, że ono jest nieistotne. Dlatego w naszym chrześcijaństwie albo uwierzymy w to, że Bóg naprawdę jest zainteresowany całym naszym człowieczeństwem, całym, bo je stworzył i zbawił, odkupił, albo będziemy grać w takie dziwne podchody, w których będziemy udawać, że nasze ciało jest nieistotne, a wszystko, co związane z cielesnością oczywiście. Chodzi o to, żebyś się dobrze wyspał, chodzi o to, żebyś dobrze zjadł, żebyś się dobrze napił, żebyś mógł kochać, żebyś był kochany. Chodzi o to, żeby przez to, że kocham innych, potrafił dawać im to, czego oni pragną, ale też przez to, że kocham, otrzymywać to, czego ja sam pragnę. Chodzi o to, żebyśmy zaczęli zauważać, że naprawdę Bóg, zbawiając człowieka, nie wyrównuje ze samym sobą jakichś rachunków, ale pokazuje człowiekowi, jak bardzo jesteśmy dla niego ważni, jak bardzo jesteśmy dla niego istotni. Śmierć Jezusa naprawdę nie jest potrzebna Bogu. To byłby jakiś absurd. Gdyby Bóg w swojej doskonałości potrzebował śmierci swojego Syna po to, żeby siebie zadowolić. To by było jakieś straszne. Bóg w śmierci swojego Syna pokazuje nam to, co my potrzebujemy usłyszeć, to znaczy, że jesteśmy kochani do końca, na maksa, całkowicie. I dla Niego wszystko jest ważne.
Może warto, żebyśmy w tym zwariowanym czasie, który nie wiadomo kiedy się skończy, jak się skończy, przestali tylko żyć nadzieją, że będzie inaczej. To jest nam potrzebne i potrzebujemy tej nadziei, potrzebujemy ją pielęgnować i trzeba o niej mówić, ale z drugiej strony zauważcie, że leci nam czas i że albo się obudzimy i będziemy próbować w tym, co mamy jako możliwości, wyciągać jak najwięcej, no albo będziemy tylko jęczeć przed telewizorem, mówiąc, że niektórzy sobie na coś pozwalają, a my musimy czekać na to, co będzie. No nie, wszystko jest w zasięgu naszej ręki, naprawdę. Możemy zrobić bardzo dużo fajnych rzeczy. Co możesz zrobić? Masz żonę? No to nie wiem, idź na zakupy, kup jej dobrego pączka, wypijcie kawę na balkonie. Wiem, że jest zimno, ubierzcie się w fajne kurtki puchowe, nałóżcie 3 koce i przeżyjcie chwilę romantycznej randki na balkonie. Dlaczego by nie? A może warto zejść do piwnicy i zobaczyć, że tam ci rower rdzewieje i trzeba go w końcu odświeżyć i można pojechać. Wcale nie trzeba jechać na jakąś wielką wycieczkę. Można po prostu pojechać 5 kilometrów i się trochę zmęczyć. Zobaczcie, że można zrobić jakieś fajne rzeczy. Nawet można wykorzystać to, co dzieci już robią, to znaczy, że nie wiem, jak prowadzę lekcje, widzę, że niektóre dzieciaki na przykład nie wychodzą z łóżek. Może trzeba się z nimi zabawić w bazę tak zwaną i zrobić z tego łóżka wielki wigwam indiański i po prostu być z nimi. Nie wiem, nie chcę tutaj dawać tanich pomysłów, ale zobaczcie, naprawdę mamy dużo możliwości. Możemy założyć buty, kurtkę i pójść na spacer. Przejść te, nie wiem, 3 kilometry, 5 kilometrów, zrobić coś dla siebie. Chodzi o to, żebyśmy zobaczyli, że śmierć Jezusa ma mnie motywować do tego, a dokładnie Jego zmartwychwstanie, żebym z tego wieczernika wyszedł, żebym poszedł. To jest to, co Pan Jezus mówi, idźcie na cały świat, ale to nie chodzi o to, że mają iść bez celu, tylko mają iść ogłosić, że swojej nędzy, ze swojej beznadziei idą do życia. I to jest to, o co chodzi w zmartwychwstaniu Pana Jezusa. To, co świętowaliśmy 3 niedziele temu. Że chcemy, bez względu na to, jakie są warunki zewnętrzne, a powiedzmy sobie szczerze, nigdy nie są idealne. Wiem, że stare czasy to były fajne, ale to naprawdę tak nie działa i dobrze wiecie, że jak się wkopiemy w naszą pamięć, to wcale, wcale tak nie było fajnie, idealnie, jak się nam wydaje. Chodzi o to, żebyśmy dzięki tej śmierci rzeczywiście zaczęli żyć. Zaczęli być ludźmi, którzy mogą w końcu uwierzyć, że śmierć nie jest końcem, nie jest ostatnim słowem. Dobrej niedzieli wam życzę. Trzymajcie się.